Mam wrażenie, że ta piosenka ma taki zamysł, taki trochę różany, taki, taki pod Małego Księcia. I cześć, witajcie, ja się nazywam Piotrek, wy oglądacie trzydziesty piąty odcinek serii Jedziemy do Bazylei. Moi drodzy, dwudziestego ósmego lutego odbyła się Pesma za Eurowizju, czyli serbskie preselekcje do sześćdziesiątego dziewiątego konkursu piosenki Eurowizji. Moi drodzy, no co to były za preselekcje, co to było za preselekcje, ale oczywiście no wybór padł na jednego i, na i w barwach Serbii na, sześćdziesiąt, na, do Bazylei pojedzie Princ z piosenką Mila. Kim jest Princ? Właściwie to jest Stefan Zdravković, jest to serbski piosenkarz, yy, który charakteryzuje się takim wokalnym odbiciem yy, z Vranje. Yy, na niego się mówi. Yy, Princ gra na gitarze i na bębnach, jest frontmanem rockowej bandy, rockowego, rockowej kapeli, jest serbskim producentem muzycznym musicalu Jezus Chrystus Superstar. Wystąpił w The Voice Bułgaria, gdzie dotarł na top dwanaście, gdzie dotarł do top, do, do top dwunastki naj, najlepszych z najlepszych z pośród czterech tysięcy y, uczestników. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wystąpił, y, wziął udział w Pesma za Eurowizję dwa tysiące dwudziestym trzecim z piosenką Cwet za Istoka. Y, niestety y, był na drugim miejscu, ale wygrał głosowanie publiczności, ale to nie przeszkodziło, by był na solowej karierze. No i tak, wziął udział w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, a w tym roku jest, jedzie na Eurowizję. Także moi drodzy, no zbieg okoliczności, no zobaczymy jak to, jak to wyjdzie. Także moi drodzy, co? Ja nie przedłużam, tylko zapraszam was kochani na reakcję kolejnego utworu, tym razem z Serbii, dokładnie Princ i Mila.
Taki... I ten księżyc robi robotę. No. Taki... No typowa bałkańska piosenka. Typowa. Typowa na Eurowizji. Szczerze mnie nie urzeka jak na razie. No, może coś się za chwilę... Taka kołysanka. Taka bałkańska kołysanka do łóżka. Do spania. No ciekawe, naprawdę. Takie... Mam, mam takie wrażenie, że jakby ta piosenka taki... Jest dużo, jest dużo instru-, jest dużo takiej, yy, takiej gitary. Bridge. Coś się tu dzieje. I tak idzie do tyłu. Taki, taki monolog to jest, taki ten występ. No tu zaskoczenie teraz. Tutaj jak coś takiego Serbia zrobi w tym roku Bazylei, to to będzie no rewela. Ciemny ekran.
O kurde, panie, co tu się stało? Nie, no powiem szczerze, że totalne, totalne urzekł mnie występ, totalnie, totalnie mnie urzekł występ. Jest to oryginalny występ, on się tam zwraca do tam swojej ukochanej, ale takie, takie mam, takie mam wrażenie, jakby to była piosenka taka miłosna. Jest to taka niby kołysanka, tak wprowadzona w kołysankę, ale taki, taki no dość pozytywny przekaz ma ta piosenka. Nie jestem oczywiście fanem Serbii, jeśli chodzi o, na Eurowizji. No w zeszłym roku to wiadomo co było. Um, już nie pamiętam, czy w zeszłym roku Serbia brała udział. Yy, no, Serbia brała udział w Luke, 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 Luke Black. Luke Black brał, brał udział yy, z Serbii, więc no Serbia taka w tym roku no, no, no nie była dla mnie aż tak yy, przyjmująca, ale muszę zobaczyć, yy, kto, kto brał udział ze Serbii. Yy. Ale, ale chyba pamiętam, że nie. Luke Black to był dwa tysiące dwudziesty trzeci. Teya Dora. Teya Dora brała udział, Boże, nie zapamiętałem tego nazwiska artystki, ale yy, o Boże, ciemność się nastała, co tu się państwa dzieje, naprawdę, ja, ja, ja nie uwierzę. E, więc, yy, więc tak, więc no, więc tak, pamiętam, Teya, Teya Dora, Teya Dora e, brała udział w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w Malmö. Mi się skojarzyło coś z dwa tysiące Luke Black, że to, ale to dwa tysiące dwudziesty trzeci Liverpool, no zdarza się czasami. E, więc no Teya Dora w zeszłym roku pokazała klasę, Ramonda, rewelacja, tym bardziej, że ona już zasłynęła z piosenką Moje More, Moje More. I, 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 i tak, i, i z tą piosenką zasłynęła, więc no fajnie. A w tym roku to taka będzie taka trochę ballada, taka ni to na kołysankę, idealna na wieczór, taka ze Serbii. Nie ma nic tam niezwykłego, ale no, no, no tak wybrali Serbowie, no i tak, tak trzeba uszanować decyzję. Nie widzę, no, nie widzę w Serbii w finale, nie widzę Serbii, jakoś takie mam podejście, że nie, to, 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 to w ogóle, to w ogóle nie, nie, nie wyjdzie, więc nie widzę Serbii w finale. Mm. Ale zobaczymy, może, może to, może to tak się stać, że, że jednak Serbia dostosuje, że Princ jednak ym, zrobi jakieś revampa tej swojej Mili. No zobaczymy, zobaczymy.
No dobrze, moi drodzy, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, no i do zobaczenia w następnej reakcji. Pamiętaj, drogi widzu, no drogi widzu, dokładnie, chyba cię o to prosić kolejny raz nie muszę. Za, tu w tym oto miejscu zasubskrybuj ten kanał, kliknij dzwoneczek, włącz powiadomienia, e, kliknij łapeczkę w górę, no i nie zapomnij, że filmy pojawiają się od poniedziałku do piątku o godzinie szesnastej na kanale Jedziemy do Bazylei. Moi drodzy, mm, trzymajcie się, no i pa pa!